W czerwonym pancerzu, z kataną na plecach i złotymi ostrzami przy nadgarstkach, stał nieruchomo, jakby czas go nie dotyczył. Mówią na niego Big Red, ale to tylko przydomek, który przylgnął do niego po legendarnym występie w jednym z najbardziej kultowych fanfilmów w historii popkultury. Oficjalnie nazwano go Samurai Predator. Ale kim naprawdę był ten tajemniczy łowca w karmazynowej zbroi? Big Red pojawił się w filmie Batman Dead End z dwa tysiące trzeciego roku, który do dziś uznawany jest za jeden z najlepszych fanowskich projektów w historii. To właśnie tam po raz pierwszy zobaczyliśmy go w akcji, nie jako głównego bohatera, ale jako cichego, niepokojącego obserwatora. Wychodził z mroku, kiedy walka między Batmanem a ksenomorfami dobiegała końca. Nie wydawał żadnego dźwięku. Tylko patrzył. A jego postawa, uzbrojenie i kolor zbroi wystarczyły, by widzowie oszaleli na jego punkcie. Big Red od początku był inny. To nie był typowy młody łowca szukający trofeów. Jego obecność nie była agresywna. Była majestatyczna. Ubrany w czerwony pancerz, przypominający ceremonialną zbroję, wyglądał bardziej jak starożytny wojownik niż klasyczny predator. Na plecach nosił długą katanę, element całkowicie nietypowy jak na standardy jego rasy. Ale to właśnie to uczyniło go wyjątkowym. W lore predatorów katana to nie tylko broń. To symbol. Jeśli łowca nosi miecz tego typu, najpewniej zdobył go podczas jednej z ważnych rytualnych walk albo otrzymał od pokonanych przeciwników. W przypadku Big Reda wszystko wskazuje na to, że był to jego osobisty symbol walki, znak przynależności do klanu o zupełnie innych wartościach. Oficjalnie, dzięki wydaniu przez N E C A pełnej figurki tej postaci, wiemy, że Big Red był liderem własnego klanu. Nie był samotnym wojownikiem. To był weteran, dowódca, nauczyciel i mistrz w jednym. N E C A wypuściła najpierw ośmiocalową figurkę, a potem jeszcze większą, ponad dziewiętnastocalową wersję kolekcjonerską. Obie wersje potwierdzają, że Big Red posiadał unikalne złote ostrza przy lewym nadgarstku, coś, czego nie nosił żaden inny znany predator. Do tego biomask z geometrycznymi czerwonymi wzorami, czarne siatkowane spodnie ochronne i ciężkie pasy z pancerzem przypominającym skórę jaszczura. Całość wyglądała jak połączenie Predatora i wojownika Szoguna. Ale to nie był przypadek. Design Big Reda bazował na oryginalnym szkicu Sandy'ego Calleri, który projektował alternatywne wersje Predatorów jeszcze za czasów Predatora drugiego. Postać Big Reda była więc spełnieniem wizji, która nie zmieściła się w oficjalnym kinie, ale zachwyciła fanów. To dlatego N E C A postanowiła uczynić go pełnoprawną postacią. I chociaż Big Red nigdy nie pojawił się w oficjalnych komiksach, książkach ani grach, to i tak stał się ikoną. A co z jego charakterem? Czego możemy się o nim domyślić? Po pierwsze, nie atakuje bez powodu.
W Batman Dead End obserwuje walkę, analizuje, wyczekuje. Nie rzuca się na Batmana, mimo że ma przewagę. To oznaka szacunku. Dla łowcy tej klasy walka to rytuał. Nie chodzi tylko o zabijanie, ale o wybór godnych przeciwników. Po drugie, czerwony pancerz sugeruje pozycję. W kulturze yautja intensywne kolory zbroi są zarezerwowane dla starszyzny lub wojowników o specjalnych zasługach. Czerwień może oznaczać krew przelaną w bitwach, ale też symbol władzy i dominacji. Po trzecie, obecność katany. Nawet jeśli traktować ją jako fanowski dodatek, to nie pasowałaby do młodego i niedoświadczonego wojownika. To broń wymagająca ogromnej precyzji, cierpliwości i dyscypliny. Big Red musiał ją zdobyć w wyjątkowych okolicznościach. Być może zabił ludzkiego mistrza wschodnich sztuk walki. A może stoczył pojedynek na innej planecie, gdzie miecze były bronią rytualną. Tak czy inaczej, ten element czyni go bardziej filozofem wojownikiem niż brutalem. Niektórzy fani spekulują, że Big Red nie poluje na przypadkowe ofiary. Że jego klan działa na zasadzie kodeksu podobnego do Bushido: honor, walka, zasada, dyscyplina. I choć to nie jest potwierdzone oficjalnie, ten trop idealnie pasuje do jego wyglądu i zachowania. W lore Predatorów istnieją różne klany, jedne są brutalne, inne tradycyjne, jeszcze inne eksperymentalne. Big Red najpewniej pochodzi z klanu zbliżonego do duchowej wersji łowców, gdzie walka to coś więcej niż zdobycie czaszki. Jeśli porównać go do innych znanych postaci, najbliżej mu do Nightstorma albo Ahaba, wojowników z przeszłością, z doświadczeniem i wewnętrznym kodeksem. Ale w odróżnieniu od nich, Big Red nie ma żadnej znanej historii. Nie wiemy, gdzie się urodził, ile ma lat, ilu przeciwników pokonał. Wiemy tylko tyle, ile pokazano na ekranie i w figurkach. I właśnie to sprawia, że jego postać działa. Bo daje przestrzeń do wyobraźni. Big Red jest jak cień przeszłości. Jak łowca, który widział więcej niż inni. Który nie musi udowadniać swojej siły, bo samo jego pojawienie się wystarcza, by wszyscy zamilkli. A jego czerwona zbroja, zamiast krzyczeć agresją, mówi jedno: jestem tu od dawna. I wiem więcej, niż myślisz. To dlatego Big Red stał się tak kultowy. Mimo że był tylko fanowską postacią z krótkiego filmu, przebił się do wyobraźni fanów i kolekcjonerów. Jego figurki są jednymi z najdroższych i najczęściej poszukiwanych. A jego historia, choć krótka, odcisnęła piętno większe niż niektóre oficjalne postacie. Big Red to dowód, że nawet jedno spojrzenie, jeden moment, jeden detal w designie może uczynić z anonimowego łowcy prawdziwego króla cienia.